tvpodkarpacie.pl.
Od półtora roku brzozowski szpital jest niemal gotowy do wykonywania przeszczepów szpiku kostnego. W ostatnich latach wykonano szereg prac przystosowujących oddział do rozpoczęcia działalności i wykonywania zabiegów ratujących życie. Do tej pory w uruchomienie świadczeń przeszczepu szpiku wpompowano miliony złotych przy znacznym udziale Urzędu Marszałkowskiego. Niestety oddział nie przyjmuje pacjentów. Na wyposażenie banku komórek macierzystych, co zakończyłoby inwestycje, brakuje 300 tysięcy złotych. Prośba do zarządu województwa o udzielenie wsparcia adresowana przez dyrektora szpitala i starostę spotkała się z odmową. Uruchomiono zatem ścieżkę ministerialną, ale ewentualne pozyskanie środków centralnych będzie wymagało czasu. Czy faktycznie kwota 300 tysięcy złotych nadal będzie wstrzymywała uruchomienie tak ważnego przedsięwzięcia? O sprawie pisaliśmy jako pierwsi. Niektórzy członkowie sejmiku dowiedzieli się o temacie z naszych publikacji. Radnych z południa Podkarpacia poprosiliśmy o opinię.
Będziemy musieli pokryć straty około 28 milionów 800 tysięcy złotych w naszych placówkach. To jest ogromna kwota. W związku z tym dzisiaj deklarowanie tak jednoznacznie pomocy dla szpitala w Brzozowie z punktu widzenia przewodniczącego Komisji Budżetu, Mienia i Finansów jest rzeczą trudną.
300 tysięcy to są niewielkie pieniądze w skali budżetu województwa podkarpackiego. To naprawdę nie są wielkie pieniądze. W poprzedniej kadencji zbudowaliśmy pewną myśl. Myśl ta polegała na tym, że wzmacniamy ośrodek brzozowski onkologiczny. Między innymi członek zarządu Sławek Miklicz, który odpowiadał za służbę zdrowia, za tym optował, za tym ja optowałem i dlatego w poprzedniej kadencji szpital brzozowski jako jeden jedyny dostał 505 milionów złotych na to, żeby rozwijał onkologię.
Ja tego po prostu zupełnie nie rozumiem. Wszyscy wiemy, że onkologia w Szpitalu Brzozowskim jest na bardzo wysokim poziomie, że jest to oddział, który nie jest oddziałem powiatowym, służącym jednemu powiatowi, ale tak naprawdę znacznie szerszej społeczności. Korzystają z tego oddziału ludzie zewsząd. Każdy sobie chwali i ceni poziom, profesjonalizm lekarzy, wyposażenie tego szpitala. Z chwilą, kiedy tworzymy oddział zgodny z potrzebami środowiska i zostało już zainwestowanych naprawdę dużo pieniędzy i są przygotowani do pracy lekarze, nie rozumiem tego, że oddział nie może być uruchomiony z powodu braku, z punktu widzenia kosztów całościowych zaledwie 300 tysięcy złotych. Nie rozumiem i uważam, że powinniśmy wszyscy stanąć na głowie, aby te pieniądze się znalazły i by oddział niemalże już przygotowany do pracy zaczął funkcjonować i służyć pacjentom.
Na Komisji Zdrowia ten temat też był.
Niestety na komisji padły słowa takie od marszałka Kruczka odpowiedzialnego za służbę zdrowia i od przewodniczącego Komisji Finansowej pana radnego Jerzego Borcza, że w pierwszej kolejności trzeba zaspokajać potrzeby szpitali wojewódzkich i nie ma środków na szpitale powiatowe.
Zarząd Województwa Podkarpackiego musi się pochylić nad tym tematem, ponieważ wiadoma jest sprawa, że mamy własne szpitale, które zmagają się z olbrzymimi długami. W związku z tym, no to jest tak, to co my damy na szpital, który nie jest naszym w sensie organu prowadzącego, o tyle braknie dla naszych szpitali. I dlatego też, gdy już po jakimś czasie zobaczymy, jak się mają te nasze długi, czy się zmniejszają, na pewno dobrym okiem spojrzymy też na Brzozów.
Jeżeli uporamy się, a stoimy przed wielkimi wyzwaniami łączenia dwóch szpitali w Przemyślu, łączenia dwóch szpitali w Rzeszowie, spodziewamy się, że te pociągnięcia dadzą pewne oszczędności finansowe, wówczas na pewno szpital w Brzozowie będzie priorytetem. Powiem szczerze, że jeżeli to trafi tylko na Komisję Budżetu, Mienia i Finansów, to ja będę na pewno głosował za tym, żeby te 300 tysięcy dla szpitala brzozowskiego się znalazło. Mówię to zresztą w pełni odpowiedzialnie, bo już parę razy szpitalowi w Brzozowie udało się pomóc.
300 tysięcy to jest mniej niż 3,5 kilometra chodnika. Zdrowie nie ma ceny. My dajemy bardzo duże środki na szpitale rzeszowskie, również na szpital krośnieński wspomagamy. Uważamy, że onkologia brzozowska jest ponadczasowa, ponadregionalna.
Wiadomo, że szpital w Brzozowie jest jednym z najważniejszych szpitali, bo mówię tu też przeżywając ostatnie dramaty rodzinne i wiem, jak pełni dużą funkcję. Też wiemy, co się dzisiaj dzieje w służbie zdrowia naszych szpitali wojewódzkich, ale 300 tysięcy to naprawdę nie są kwoty nie do udźwignięcia.
Ktoś powie, 300 tysięcy to nie jest wiele. Oczywiście w porównaniu z 28 milionów 800 tysięcy, no to jest 1,2%, ale są też szpitale nasze wojewódzkie, które mają określone problemy, a to budowa traktu porodowego, a to zakup mamografu.
Ja dowiedziałem się w ostatnim czasie o tej sytuacji i potrzebie zabezpieczenia tych środków. No i tak się szczęśliwie składa, że tutaj ja jestem przewodniczącym Komisji Ochrony Zdrowia, Polityki Prorodzinnej i Społecznej, pan radny przewodniczący Jerzy Borcz jest przewodniczącym Komisji Finansowo-Budżetowej. Myślę, że tutaj wspólnymi siłami będziemy oddziaływać w trybie pilnym, bo tak jak tutaj z tych pism, z tej korespondencji wynikało, jest to temat pilny. Będziemy starali się oddziaływać na zarząd województwa, na marszałka Ortyla, żeby te środki jak najszybciej się znalazły i jestem tutaj dobrej myśli. Jestem tutaj dobrej myśli.
Tutaj trudno mieć nadzieję, że coś się zmieni w ciągu najbliższych dni.
Choć pewnie dobrze by było, żeby taką kwotę jak 300 tysięcy złotych znaleźć do szpitala w Brzozowie, tym bardziej, że zarząd województwa, sejmik województwa już przekazał i to znacznie większe środki i to jest niejako konsekwencja tego działania, które były podjęte i należałoby te środki przekazać. Natomiast zarząd województwa, jak rozumiem, takiej potrzeby nie widzi.
Czyli jak się powiedziało A, trzeba powiedzieć B po prostu.
No ale komuś brakuje chyba odwagi, żeby to B powiedzieć.
To jest działanie przeciwko człowiekowi, przeciwko ludziom. Powinny te środki być, powinno się wspomagać, bo taka jest potrzeba, szczególnie tej części naszego województwa, które jest niedoinwestowane, z których uciekają, której młodzież ucieka, w której zostają ludzie starsi, a onkologia to są ludzie starsi, generalnie.
Musimy wyjść z taką propozycją, żeby powiat zorganizował wspólne spotkanie radnych, zaprosił przedstawicieli naszego tutaj Urzędu Marszałkowskiego do takiej wspólnej debaty. Ja myślę, że to jest problem do rozwiązania bardzo szybki. Tylko kwestia pewno rozmowy, dialogu, żeby to szybciej przechodziło. Tutaj musi wyjść taka inicjatywa też od jednostki prowadzącej, prawda, szpital. A myślę, że tutaj przy porozumieniu reszta się zrobi.
Będziemy dzisiaj w tej sprawie interpelować do marszałka województwa podkarpackiego i do zarządu, aby te pieniądze się znalazły, bo trudniej znaleźć ich w budżecie państwa. To nie są takie środki, które by nie można było wygenerować tu u nas na poziomie województwa.
Jeżeli to jest sytuacja, w której tylko 300 tysięcy brakuje, aby ten szpital mógł przyjmować ludzi i mógł funkcjonować, to myślę, że jest to sytuacja, która wymaga poważnego podejścia i przyjaznego podejścia do tego tematu. No, kwestia, czy na przykład powiat nie może dołożyć tych 300 tysięcy, bo jest to szpital powiatowy. I powiat nie jest mocno zadłużony, bo my widzimy też, prawda, te procenty zadłużenia powiatu i nad tym się zastanawiamy, więc myślę, że popatrzymy na całość spraw i zachowamy się, mam nadzieję, tak jak należy.
Ja sądzę, że wasza sprawa będzie traktowana absolutnie priorytetowo.
Chyba nasza.
Nasza wspólna, tak trzeba powiedzieć, tak, dlatego że szpital brzozowski co prawda nie jest szpitalem wojewódzkim, ale wykonuje no, wspaniałą pracę na rzecz nie tylko Brzozowa, ale nie tylko powiatu brzozowskiego, ale znacznie, znacznie szerzej leczą się tam pacjenci nie tylko z naszego województwa, ale ma renomę szpitala znanego w całym kraju.
tvpodkarpacie.pl.